Cześć, dzisiaj Backstage na Broadwayu. Pokażę wam, jak tańczymy i co tutaj robimy. Będzie super. Idziemy. A tu jest pełno mikro-, mikrofortów, mikroportów, takie same były w MasterChefie. Dzisiaj też takie będziemy mieli. Ta ciemność, która tam jest, to jest podest, na którym będziemy śpiewać. A tu wszystko się dzieje. A teraz zaśpiewam wam kawałek naszej piosenki, którą będziemy tu śpiewać. Oni i ja. Po tamtej stronie rozgrzane dłonie, jeszcze więcej chcę. Tak to on, lubię to.
Trzymaj DiCaprio. Gościu.